Spróbujemy dzisiaj za pomocą zapalniczki z piezozapalnikiem stworzyć lampę plazmową. Pewnie wszyscy kojarzą taką kulę na różnych wystawach, robi się z nią różne doświadczenia. Jest taka fioletowa, w środku pojawiają się jakieś takie jakby małe wyładowania atmosferyczne. Spróbujemy zrobić podobną kulę za pomocą zapalniczki. Na początku musimy ją tą zapalniczkę rozmontować. Trzeba robić to delikatnie, żeby nam się nie uszkodziła. I zależy nam na takim jednym fragmencie tej zapalniczki, który teraz nam się uszkodził. No ale zobaczymy, może nam się uda. Jest to piezozapalnik. W środku tego zapalnika jest kryształ, który pod wpływem nacisku wytwarza iskrę. Nie wiem, czy tą iskrę widać, ale pewnie każdy kiedyś miał z takim zapalnikiem do czynienia. Wbrew pozorom ta iskra tutaj, ten zapalnik wytwarza bardzo duże napięcie, nawet do dwudziestu tysięcy watów. I teraz tak, kiedy przyłożymy taki zapalnik do żarówki, to teraz, żeby nam ten efekt się pojawił, musi-, będziemy musieli pewnie znowu wygasić wszystko. To bardzo wysokie napięcie powoduje, że w tej naszej żarówce też powstaje nam takie wyładowanie, jak w lampie plazmowej.